Dzień dobry, drodzy widzowie, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Ultimate Team. Dzisiaj otworzymy sobie paczkę na pewno z zawodnikiem Hero Max osiemdziesiąt siedem. Czy to będzie kolejny piłkarz do pierwszego składu? Zobaczymy, dajcie znać, co wy trafiliście, czy otwieraliście, czy może jednak to odpuszczacie. Piszcie pod spodem, a teraz przejdźmy już do materiału. Drodzy widzowie, i zanim przejdziemy do otwierania paczki, na którą czekacie, to pragnę was poinformować, że partnerem dzisiejszego odcinka oraz mojego kanału oczywiście jest Betclic, u którego wciąż obowiązuje oferta dotycząca gry bez podatku. Więcej szczegółów na temat gry bez podatku oraz szczegółów na temat kodu LACHU znajdziecie, wchodząc w link, który macie pod spodem w opisie. A ja wybrałem sobie kilka zdarzeń, jeśli chodzi o najbliższy weekend piłkarskich oczywiście. Zwycięstwo według mnie Sewilli, e, zwycięstwo Bayernu w meczu z Borussią, co najmniej dwiema bramkami, zwycięstwo Arsenalu i do tego Juventus lub remis w meczu z Como oraz na koniec dorzuciłem jeszcze mecz Jagiellonii z Arką Gdynia i tutaj moim typem jest Jagiellonia, jak widzicie kursik wyszedł jedenaście sześćdziesiąt trzy. Przypominam również dla tych, którzy nie wiedzą, że teraz w Betclic dzięki specjalnemu boostowi wasze potencjalne wygrane mogą być jeszcze wyższe, nawet o sto procent w zależności od liczby zakładów na kuponie, ale nie zapomnijcie, że jeśli to wy zdecydujecie się obstawiać jakieś zdarzenia, to róbcie to odpowiedzialnie oraz za niewysokie stawki, a obstawiać mogą jedynie osoby pełnoletnie, o tym przypominam, więc po wszystkie potrzebne informacje możecie zajrzeć sobie do opisu i tam sprawdzić link, który się znajduje. No i dajcie znać, które z tych spotkań według was są wytypowane dobrze, według mnie, a które jednak tak średnio. Ale ten meczyk Bayernu z Borussią to sobie muszę obejrzeć. Jeśli chodzi o to S B C, czyli Max osiemdziesiąt siedem Overall Base Hero Upgrade, to naprawdę można trafić kozackie karty. No taki Stam kosztuje jeden przecinek cztery miliona chociażby. No jest też świetny Zé Roberto, mamy kilku naprawdę fajnych zawodników, takich jak chociażby Yaya Toure, który kosztuje ponad milion. No jest też kilka kart słabych, tak jak Berbatow, trzydzieści sześć tysięcy tylko kosztujący. Swoją drogą, Berbatow w Manchesterze United to jest gość, którego ja tak lubiłem oglądać. Nie wiem, czy jeszcze tutaj są tacy ludzie, którzy pamiętają Berbatowa, jak oglądali w T V, ale to był naprawdę kawał grajka, technicznie wspaniały i super się patrzyło na jego grę. Ramirez, który kosztuje siedemset siedemdziesiąt tysięcy w tym momencie. Matuidi, jest mój Al-Jaber, ale tylko za trzydzieści dwa ka. Także no, jest co trafiać, trzeba przepalić skład osiemdziesiąt sześć oraz osiemdziesiąt pięć. Gdybyście chcieli od zera zrobić sobie to S B C, to za końcy to kosztuje obecnie sto dwa tysiące. Ja tu mam już prawie przygotowany pierwszy skład. Przepalamy panią Pinę, przepalamy Sakę, tutaj co jeszcze? No karty, które po prostu, których nie będę używał, więc dajcie mi chwilę, tylko sobie to dokończę. Skład pierwszy jest gotowy, no musiałem dokupić Katoto, musiałem dokupić też Bruno Fernandesza, także tutaj no trochę zaniżał mi ten inform, ale no chciałem z niego skorzystać, bo miałem go i tak, e, i tak go miałem w klubie niewymiennego, więc myślę, że to było spoko. Otwórzmy tą paczkę od razu, bo może przyda się ktoś od razu do kolejnego S B C, do której muszę sobie użyć Laporte. Okej, dobra, wrzućmy to do składu i róbmy następny.
Skład numer dwa zrobiony, dokupiony znów Bruno i Jurassi i zostało mi, drodzy widzowie, siedem tysięcy końców tylko na moim koncie. No, jeśli chodzi o R T G i robienie często tego typu drogich e, S B C-ków, to nie jest proste, jeśli nie sypie nic fajnego foderem. Dobra, potwierdzamy i trzymajcie kciuki, żeby udało się trafić kogoś naprawdę spoko. Dobra, nie ma co przedłużać, otwieramy. Zostawcie proszę tylko łapę w górę na zachętę i zobaczmy, kto tu będzie. Hmm. Howard. Ile kosztuje Howard? dziewięćdziesiąt tysięcy. Mm. Najgorsze jest to, że on mi chyba nie pasuje do składu. To, to jest w tym najgorsze, bo Unai Simon daje zgranie mojemu zawodnikowi, takiemu jak chociażby Nico Williams czy Camavinga. Widzicie, jak wrzucam sobie Howarda do składu, no to tutaj tak, traci Camavinga zgranie, traci Nico Williams. No, nie jest, nie jest dobrze. Nie jest dobrze w tym wypadku, a tutaj trenerem chyba tego aż tak nie podciągnę. W takim razie wychodzi na to, że wydałem e, wszystkie końce praktycznie po to, żeby mój skład się nie zmienił. Dobra, wbijamy więc do Rivalsów i trzeba dobijać punkty, dobijać ligę. No może w przyszłym tygodniu udałoby się wbić do trzeciej, to też byłoby spoko, także spróbujmy. Co my tutaj mamy? Mamardashvili na bramce. Okej, obrona spoko, w pomocy Pedri, Gravenberch, kto jeszcze? Rosicki, Ljungberg, Nico, Nico Williams i z przodu Haaland. Ej, właśnie widzowie, gra ktoś z was tym Haalandem, bo zastanawiałem się, czy jest spoko, czy jednak nie. Rzadko go spotykam. Częściej trafiamy niestety na Pinę niż na Haalanda. No ale wiadomo, takie są realia obecne. Yy, I wiem, że on też ma... Ty, jak spróbował. Wiem, że on ma też tego Drivena. To może być spoko, że jest silny. No ale pewnie się nim tak nie poobracam, jak, jak ja lubię. To jest trochę inny styl grania napastnikiem o tej posturze. Ale może któryś z was go ma i, i bardzo go lubi. Nie zdążyłem go złapać i Ljungberg strzela mi pierwszą bramkę. Niedobrze to się zaczyna. To jest ładna odpowiedź. Dlatego też mam Al-Jabera z przodu, bo on te fineski naprawdę potrafi przysadzić dobre. Czy to lewa, czy prawa noga, a on chyba słabszej nogi ma trzy gwiazdki tylko. Al-Jaber powtórzył to. Znów lewa noga, znów okienko i mamy dwa do jednego. A jakby tak ulepszyć tego Al-Jabera, dołożyć mu jakąś gwiazdkę sztuczek albo gwiazdkę słabszej nogi w jakiejś ewolucji kiedyś, to naprawdę mógłby być jeszcze na chwilę napastnik, którym ja bym grał, bo serio, no nie widzę u niego na razie minusów. No może ta słabsza noga, o której wspomniałem czasem, zawodzi, ale tak, to jest spoczko.
Drodzy widzowie, z dedykacją dla was, Jamal Musiala. Ja się zastanawiam, czy w ogóle nie zrobić go fioletowego. Mimo tego, że on jest wymienny, mimo tego, że nie ma karty specjalnej ze zdjęciem dynamicznym. To jest najlepszy zawodnik tego pierwszego sezonu i początku Ultimate w tym roku u mnie na sto procent. <laughs> Jamal Musiala. No co za gość. Dołóżmy jeszcze jedną, oczywiście, że tak. pięć jeden. Za dużo miejsca dałem teraz temu Pedriemu. Chyba się powinienem wcześniej przełączyć na tego Thurama i zablokować go tam, żeby w ogóle to podanie nie przeszło. Ej, w ogóle ten Al-Jaber chyba strzelił trzecią bramkę w tym meczu z lewej nogi. I to wszystkie trzy fineski. Trzy strzały, trzy bramki. Patrzcie w ogóle na skuteczność. Nie no, no, no musi tu wlecieć fioletowa karta. Widzowie, co myślicie? Co, co wy o tym myślicie? Dajemy mu fiolecik, czy jednak nie? <laughs> Dychę muszę dać na plecy, to na pewno. osiem dwa. mister Jamal, to, to jest jego mecz, to jest jego, to jest, to jest jego spotkanie, sto procent. Co to Thuram tak... Po... Czekaj, nie, nie, chwila, chwila, chwila. Ten Thuram jest... Yy, ja to muszę sprawdzić. Thuram, no kurde. Ten Thuram, drodzy widzowie, on jest... On jest prawonożny, no dobrze mówiłem, on jest prawonożny i longshoty ma na osiemdziesiąt ocenione, słabszą nogę na trzy gwiazdki. To te longshot... <laughs> Nie, Haalandem ci tak nie wejdzie. <laughs> Ale wpadło. No, trochę kasztan taki poleciał, ale... Ale siedzi, no dziwne to było, ale weszło. Kolejna bramka. Wpuśćmy sobie od razu jeszcze jednego zawodnika, bo fajnie byłoby nabyć tutaj mecze rozegrane Asensio, jak i tak go, i tak robię jego ewolucję i tak. Wpuśćmy jeszcze Diabiego albo może Kudusa jednak na prawą stronę. Aj, przesunął się, nie zauważyłem tego, już chciałem strzelić kolejną bramkę. Dobra, spróbujmy i tak jeszcze dorzucić tutaj po rzucie rożnym. Dosłownie dorzucić, ale ta wrzutka to nie była dobra.
No proszę, Araujo z rożnego i mamy dziesięć trzy. <laughs> No nie, ej, on jest, to jest za dobre. Ilu to gości było? Trzech. Ja. Na koniec jeszcze jedna bramka Haalanda, to tak się już rozluźniło wszystko. jedenaście cztery, w ogóle co to za wynik. Tak czy inaczej, Jamal Musiala, drodzy widzowie, to jest coś, ja nie wiem, brak mi słów do niego. Zobaczmy, dziewięć strzałów, siedem bramek w jego wykonaniu i to jakich bramek? Jako mały przerywnik przed drugim meczem otwórzmy sobie paczkę dwa razy osiemdziesiąt trzy plus. No niestety bez walkoutu, w ogóle jest tak słabo u mnie teraz na koncie i z foderem, i z końcami, że to jest dramat. Zrobiłem tak naprawdę trzy S B C o Hero, każde z nich warte po sto ka w ciągu tygodnia z hakiem. Tak naprawdę dwa razy tamto osiemdziesiąt sześć i jedno osiemdziesiąt siedem. No i pozbyłem się całego foderu, ale tutaj jest robiona ewolucja dalej właśnie Asensio. Zaraz wam pokażę, jak to wygląda. Moje ewolucje, no muszę teraz jeszcze zagrać jedno spotkanie, więc go gdzieś nawet wpuszczę w końcówce. No i później wygrać trzy mecze, wtedy byłby te Asensio osiemdziesiąt cztery. Najgorsze jest to, że nie zdążę zrobić Ardy Gülera do składu Realu Madryt. Także tutaj nad tym ubolewam, no musiałbym sprzedać tego Thurama na przykład, żeby zrobić wtedy Ardy Gülera, ale jak sobie zobaczymy na, na skład. A przepraszam, tu jest mój skład Realu Madryt. O właśnie, tylko tego gościa muszę usunąć. I tego. Dobra, i tu, tu będzie Marco Asensio. I w następnym meczu muszę wygrać co najmniej dwiema bramkami, wtedy zamiast tu to przeskoczę tutaj od razu. Okej. Co my tutaj mamy w kolejnym meczu? Eee... Arda Güler, Jezus Gallagher, Pina, Wilson, oj, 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 ja już widzę, co się z przodu będzie działo. Będzie kręcone lewym analogiem i to bardzo... Dobra, zagrajmy ten mecz tak jak poprzedni. To było naprawdę fajne spotkanie, trzeba to powtórzyć, chociaż wątpię, że drugi raz tutaj trafimy na tak słabego przeciwnika jak tamten w czwartej lidze. To raczej ewenement. Ale szybko strzelić można. Już druga minuta, fajnie wyprowadzony ten e, kick-off. No i mamy jeden zero. Poczekałem, po prostu poczekałem, co on zrobi tym obrońcom i bramkarzem. I mamy dwa zero w szóstej minucie, znów Jamal. Oj, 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 pierwszy strzał na moją bramkę, Wilson i mamy dwa do jednego, ale dobry ten strzał był. Ona ma chyba pięć gwiazdek słabszej nogi, albo mi się wydaje, muszę ją pilnować.
Dawaj, dawaj, Nico. Ale dlaczego? A dobra, wpadło i tak. Dlaczego się tak trochę zatrzymał, miałem pytać, ale trzy do jednego, fajna prostopadła piłka. Nico Williams to jest też gość, który raczej będzie długo u mnie w składzie, bo naprawdę dobrze mi się nim gra. Oj, Williams. Ajajaj. Nie Williams, tylko Wilson. <laughs> Na trzy do dwóch. Ale znów taka pusta przestrzeń, którą zostawiłem niepotrzebnie. Dobra, kick-off teraz w moim wykonaniu znów cztery dwa. No, <laughs> ej, próbuję, próbuję tą pinę i Wilson u niego połapać, ale to jest jedna dobra piłka prostopadła i ja już nie mam szans. Nie mam szans w ogóle wyrobić moimi obrońcami, żeby się tak obracać jak one. Tak jest! Pięknie rozegrane i znów Jamal na pięć do trzech. W ogóle co to jest za mecz? osiem bramek w pierwszej połowie już padło. A coś mi się wydaje, że to jeszcze nie koniec. Poczekać, przedłożyć sobie. Ten ball roll jest naprawdę fajny w takiej sytuacji, bo wtedy można wyczekać tego bramkarza i zobaczyć, czy on się jednak ruszył, czy nie. O, oczywiście, jeśli jest czas. No nie, znów ten Driven. sześć do czterech. Jak tylko zostawię jej trochę miejsca, to Driven wchodzi za każdym razem. Driven. <laughs> Nie, staram się jak mogę, naprawdę, ale to jest ułamek sekundy tak naprawdę, żeby było okienko na puszczenie tego Drivena i, i leci. Pięknie, Asensio, tyle co go wpuściłem. Dobra, powinno już być git. Tak jest, udało się sześć do pięciu wygrać. Ale naprawdę, to ile problemów sprawia ta pina z przodu. Pff. Driveny, no po prostu Driveny są mega mocne teraz. Jest dobrze, mamy boost odpalony, więc tutaj będą spotkania się też liczyły razy dwa, jeśli chodzi o przeskakiwanie. I wskoczylibyśmy na pierwszy checkpoint, jeśli udałoby się teraz wygrać. dziesięć punktów na razie w tym tygodniu, więc powoli, na spokojnie sobie te punkty zbieram. Powalczymy o tą trzecią ligę, zobaczymy, czy się uda tak czy inaczej. Dziękuję wam bardzo serdecznie za dzisiejszy odcinek. No niestety paczka z Hero nie oddała, mam nadzieję, że u was będzie lepiej. Widzimy się już jutro w następnym materiale i na tym kanale, i na kanale głównym, także sprawdzajcie. Do zobaczenia, mordki, na razie i piona.